W ostatnich dniach amerykańska scena polityczna znów weszła na najwyższe obroty. Na południu Florydy odbyło się spotkanie, o którym mówi się teraz w kuluarach od Waszyngtonu po Kijów. I nie bez powodu, bo choć wyglądało jak kolejna runda dyplomatycznych konsultacji, to w rzeczywistości może okazać się jednym z ważniejszych elementów układanki, która zacznie składać się w całość już we wtorek, 2 grudnia 2025 roku, kiedy to Steve Witkoff ma spotkać się z Władimirem Putinem. Do spotkania doszło w ostatni weekend listopada na południu Florydy, w rejonie znanym z tego, że często staje się tłem dla zakulisowych negocjacji. Miejsce jest nieprzypadkowe, daje bezpieczeństwo, wygodę i pełną dyskrecję. W delegacji amerykańskiej główną rolę odgrywali Steve Witkoff, przedsiębiorca i doradca polityczny, bardzo blisko związany z obecną administracją, Jared Kushner, architekt wielu nieformalnych kanałów dyplomatycznych, oraz Marco Rubio, sekretarz stanu, człowiek o wyrazistym, jednoznacznie proamerykańskim spojrzeniu na relacje ze wschodnią Europą. Stronę ukraińską reprezentowali wysocy rangą urzędnicy odpowiedzialni za bezpieczeństwo i politykę międzynarodową, w tym doradcy prezydenta oraz przedstawiciele resortów obrony i finansów. To zestaw osób, które nie przyjeżdżają na rozmowy po to, by wymieniać uprzejmości, tylko podejmować decyzje. A tematy rozmów były śliskie, trudne i fundamentalne. Przede wszystkim przyszłe ramy amerykańskiego wsparcia dla Ukrainy. Kijów jasno sygnalizował, że priorytetem jest stabilne, przewidywalne finansowanie, szczególnie w obszarze obrony przeciwrakietowej i utrzymania gotowości armii. Amerykanie z kolei chcieli większej przejrzystości, kontroli realizacji programów oraz konkretów dotyczących kierunku reform, zwłaszcza antykorupcyjnych. Co istotne, tym razem nie chodziło jedynie o pieniądze. W tle pojawił się temat przyszłej architektury bezpieczeństwa w regionie, w tym rozmowy o roli państw sąsiednich, współpracy przemysłów obronnych oraz przygotowania do długoterminowego konfliktu o charakterze hybrydowym. Według osób znających kulisy, omawiano również ewentualne formy nacisku na Rosję w sytuacji, gdyby rozmowy zaplanowane na wtorek 2 grudnia 2025 roku między Putinem a Steve'em Witkoffem nie przyniosły żadnych nowych otwarć. Tu zaczyna się robić szczególnie interesująco, bo wiele wskazuje na to, że Floryda była miejscem ustalania amerykańskich czerwonych linii, czyli granic, których przekroczenie przez Moskwę spotka się z konkretną reakcją. Ustalenia? Najważniejsze z nich to zarysowanie trzech filarów współpracy. Pierwszy dotyczy zwiększenia dostaw technologii defensywnych, bez wielkich deklaracji politycznych, ale za to z konkretnymi harmonogramami. Drugi, rozszerzenia współpracy wywiadowczej, szczególnie w obszarze analizy satelitarnej. Trzeci, wspólnej strategii komunikacyjnej wobec państw, które próbują balansować między Zachodem a Rosją.
Istotne jest także to, że obie strony potwierdziły potrzebę minimalizowania ryzyka eskalacji przy jednoczesnym wzmacnianiu odstraszania. To bardzo dyplomatyczny sposób na powiedzenie, przygotowujemy plan na wypadek pogorszenia sytuacji. Jakie wnioski płyną z tych rozmów? Po pierwsze, Stany Zjednoczone zamierzają w większym stopniu prowadzić politykę wobec Ukrainy poprzez kanały nieformalne i elastyczne, gdzie Witkoff i Kushner pełnią rolę pośredników, łączących twardą dyplomację z zakulisowym wpływem. Po drugie, Waszyngton stara się zbudować pozycję negocjacyjną przed wtorkowym spotkaniem Witkoff–Putin. I po trzecie, Kijów, choć otwarcie o tym nie mówi, przygotowuje się zarówno na scenariusz dalszej eskalacji, jak i na możliwość pojawienia się presji na zawarcie porozumienia. Jak mogą potoczyć się wydarzenia? Wyróżniają się trzy realistyczne scenariusze. Pierwszy, po rozmowie Witkoffa z Putinem pojawi się sygnał gotowości do ograniczonego dialogu, co odciąży Ukrainę i pozwoli na chwilowe ustabilizowanie linii frontu. To scenariusz najbardziej optymistyczny, ale też najmniej pewny. Drugi, Moskwa wykorzysta spotkanie wyłącznie propagandowo, nie oferując żadnych realnych ustępstw. Wtedy Stany Zjednoczone uruchomią część mechanizmów ustalonych właśnie na Florydzie, zwiększą dostawy, wzmocnią presję ekonomiczną i wywiadowczą. Ten wariant jest prawdopodobny i wymaga gotowości po obu stronach. Trzeci, Rosja postawi twarde warunki nie do przyjęcia, a jednocześnie eskaluje działania hybrydowe. W takim układzie Floryda może okazać się momentem, w którym przygotowano grunt pod twardsze działania Zachodu, niekoniecznie militarne, ale strategiczne, obejmujące sankcje, cyberkontrakcje i nowe sojusze regionalne. To scenariusz trudny, ale realistyczny. I najważniejsze, te rozmowy nie były wydarzeniem końcowym. To dopiero rozgrzewka przed wtorkiem, który może stać się jednym z kluczowych dni tego roku w globalnej polityce bezpieczeństwa. Na koniec kilka pytań do widzów, takich, które mogą napędzić ciekawą dyskusję w komentarzach. Czy Stany Zjednoczone rzeczywiście szykują się do zmiany strategii wobec Ukrainy? Czy takie nieformalne rozmowy są skuteczniejsze niż oficjalna dyplomacja? I co waszym zdaniem może oznaczać nadchodząca rozmowa Witkoffa z Putinem, realną szansę na deeskalację czy raczej próbę przeciągnięcia liny, po której napięcie tylko wzrośnie? Jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się za kulisami wielkiej polityki, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu pod filmem. A my widzimy się już w kolejnym materiale, trzymajcie się i do usłyszenia.